Dzień dobry, dzień dobry. Technowiewiórki i elektrobobry. Dzień dobry, właśnie wróciłem ze szczepienia. Jestem zaszczepiony. Złapałem zaszczepę. Zaszczepę teoretycznie moderną, ale okazuje się, że Pfizerem. I jak to wpływa na organizm człowieka? Właśnie tak jak słyszycie. Już odbieram komunikaty od Elona Muska. I to nie jest wielka łaska. Szczepiona jest git. Przekaz od Elona. Kup se kondona albo balona. Tak działa szczepiona. Kupiłem se balona. Balona. Pfizer i Moderna, AstraZeneca, Johnson and Johnson. Szczepiony. Kto zaszczepiony, ten jest bezpieczny, tylko w swej głowie, tylko w swej głowie. Na zdrowie, na zdrowie, na zdrowie.